Witajcie, witajcie kochani, jak tam wam mijał e, ten tydzień, co mnie nie było, opowiadajcie, co tam ciekawego się działo, bo mnie w sumie nic, cały czas wiadomo, jest ta kwarantanna, się siedzi się w domu i se pyka w Hero Zero, nie? No, a u mnie, u mnie co się wydarzyło, co się u mnie wydarzyło, no mogę wam trochę poopowiadać. E, oprócz Hero Zero grałem także, no wiadomo, w inne gry na kompie, nie? No i tak, w C S-ie, nie, C S G O, E, wbiłem sobie rangę, nie? E, Golda dwa już mam, więc nie najgorzej, nie najgorzej, fajnie, cieszę się. Goldzik dwa to taka spoko ranga, powiedzmy, nie? Taka, no w miarę, o, coś takiego. Jak na mnie, co grałem sześćdziesiąt godzin w tą grę, to akurat jest bardzo dobra ranga, nie? E, ale dobra, e, lecimy dalej, nie? Bo to był taki jakby jedna informacja, teraz lecimy z drugą. W sumie zacząłem sobie znowu w Lola grać, nie? Bo tak z nudów w sumie klikam misję, a teraz nic nie klikam, nie? I tak, hmm, co by zrobić, nie? Tak sobie myślę, co by zrobić i pomyślałem, że sobie w Lola popykam, nie? To jest to sobie tam z kumplami gram na saporcie, sobie pykam, bo nie wiem, jakoś lubię grać na saporcie. E, I przeważnie, przewa-, przeważnie wygrywamy, y, bota, jeśli ja jestem na saporcie, ale to tam nie wiem dlaczego. Mam szóstą masterkę na Blitzie i siódma w drodze, że tak powiem. Y, Blitzcrank jakby co. No, tak go w skrócie nazywam. No i co? Y, sobie tak pykamy, nie? E, no i oczywiście wczoraj była bardzo fajna akcja, nie? E, wczoraj, e, z moim kolegą, gra, on grał na A D C, ja grałem na bocie, nie? No i taka akcja, że no spoko. W pierwszej minucie już, y, mój A D C zdobył pierwszego killa, nie? Dzięki mnie. Y, ale dobra. Zdobył. E, potem drugi, trzeci, czwarty. W pewnej chwili patrzę, chłop ma dziesięć jeden. Ale patrzę, Garen zero siedem. Tak myślę, ja je. Jak można Garenem nafidować? Przecież ma taki life regen, że to jest mała głowa, nie? Potem patrzę, okienko w dół, Master zero siedem. Tak myślę. Fajnie. Tak sobie myślę, nie? Eee, no i dobra, patrzę okienko w dół, midlaner pięć siedem. No, gitu, gituwa. Eee, już nie pamiętam, kto był na midzie. Ale mogę wam opowiedzieć, bo to był taki chłop, taka postać, co... O, jakiś C C Cleaner mi się wyskoczył. Eee, coś takiego, co... Mm, już wam powiem. Na przykład łapie miniony, nie? I tak rzuca tymi minionami. No i to jest midlaner, yy, nie support jakby co.
E, nie pamiętam, jak to się nazywało, możecie napisać w komentarzu. E, no i oczywiście było fajnie, nie? Sobie tam klikaliśmy, wygrywaliśmy linię. Potem nagle zaczę-, zaczęliśmy schodzić z linii, nie? No bo w sumie już nie było sensu we dwóch się wdawać, bo już we dwóch to ciężko było cokolwiek ugrać. E, więc schodziliśmy na linię i oczywiście mój kolega miał potem czternaście do siedmiu, bo... No bo top lane i J G, no wiecie, o co chodzi, nie? Top lane i J G nafidowali ładnie i Master w ogóle się chwalił, że no sorry, ogólnie to moja pierwsza rundka, znaczy moja pierwsza ogólnie gra Masterem, nie? Tak myślę, no trzeba mieć rzeczywiście specjalne jakieś kwalifikacje, żeby dobrze grać Masterem. No ale do czego zmierzam? Potem zagraliśmy Nexta, wygraliśmy, tam nie było, nie ma w sumie co do, mm, co do opowiadania. Ale wygraliśmy na, na łatwości, yy, i mam rangę żelazo dwa. Nie? Tak myślę, superancko. siedem rund wygrałem, trzy przegrałem i mam żelazo dwa. I myślę, nieźle. Naprawdę, jak tam patrzyłem, to miałem siedem rund wygranych i trzy przegrane, nie? No bo wiecie, żeby rangę wbić, to trzeba dziesięć meczy. siedem przeg-, siedem wygrałem, trzy przegrałem i żelazo dwa. Myślę, no super, no mogliby mi dać chociaż tego brąza, nie? No bo tak trochę lipa. Nie, nie będę misji klikał w sumie. No, no i tyle u mnie się działo z takich bardziej ciekawszych rzeczy. To sobie trochę w C S a poklikałem, potem sobie w Lola. No i ogólnie sobie Hero Zero klikam, dwieście trzydzieści osiem jak widzicie. Eee, fajnie leci ten exp, fajnie, właśnie pokażę wam, który jestem. dziewięćdziesiąty trzeci, ej, mogę spaść. Kurde. Przydałoby się te, te pięć oponek, szczerze. No dobra, popatrzę o jakiejś za cztery godziny, o osiemnastej popatrzę, który jestem, to najwyżej sobie poklikam trochę energii. Yy, bo chcę jednak być w top sto. Przyda, przyda się pięć oponek, bo aktualnie zbieram sobie oponeczki, zbieram sobie na... Zaraz wam pokażę. Na to, na multitasking. Sobie na to oponeczki zbieram, mam już połowę, więc gituwa. Jak najbardziej fajnie jest. No dobra, w sumie chyba tyle, nie? Bo tak trochę się rozgadałem w sumie o niczym. Byle, byleby tylko pogadać, nie? Trening, tutaj bohaterska kryjóweczka. Właśnie, bohaterska kryjówka, co się u mnie zmieniło? Nie wiem, czy to na odcinku pokazywałem, ale mam tak, prywatny klub walki tutaj na drugi poziom i mi się już na trzeci robi. Eee, właśnie, muszę coś porobić z tymi, z fabrykami, bo one są już w miarę tanie.
Ech, tutaj centrum na siódemkę mi się buduje, za dwa dni będę mieć tutaj roboty, pracowniki na jedenasty poziom, więc myślę, że nie najgorzej. Trochę dużo kosztuje, nie? Warsztat na jedenasty poziom, na razie jestem powyżej średniej, więc nie, nie rozbudowywuję. Tak myślałem, e, znaczy następne, następne miejsce jakie zrobię, to wybuduję e, to, pomieszczenie trofeów. Bardziej chyba będę szedł pod ligę, szczerze powiem wam, niż pod honor. Ale przy okazji honor też się wbije, nie? Wiecie, o co chodzi. Eee, no i co chyba, nie? Tutaj e, trafiła mi się maseczka, w ogóle e, wszystkie se te sety z ligi ja sobie tutaj trzymam. Mam już pasek minus trzysta dwa i klata minus czterdzieści trzy, ale mi siły odejmuje, z czego nie jestem zadowolony. A nawet jakbym ją włożył, to patrzcie, tu plus siedem inteligencji, więc a inteligencji prawie nie mam, więc zero bonusu. A pasek minus trzysta, a by mi dał plus siedem kondycji, więc policzymy to. Eee, minus trzysta, sto procent to jest tyle, czyli dziesięć procent sto pięćdziesiąt siedem. Nie no, byłbym na minus i to trochę sporo nawet. Więc po prostu dwieście pięćdziesiąt i myślę, że zacznę coś ogarniać z tymi setami. No dobra, rozgadałem się, rozgadałem. Mm, zapraszam lajki, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej, komentarze. Właśnie z komentarzy tych jestem szczęśliwy, bo czasem mogę z wami pogadać. Ale dobra, już nie przedłużam. Trzymajcie się, do zobaczyska, widzimy się kiedyś tam. I siemanko.